Cześć, siemano, z tej strony Simlox. To jest mój pierwszy odcinek z tej serii z farminga. Dzisiaj wam oprowadzę was po gospodarstwie. Pokażę wam zresztą maszynki. W komentarzach możecie pisać, z jakich gier jeszcze mogę spróbować nagrać, czy z Bedwarsów, czy z Minecrafta. O, tutaj oczywiście nasz Zetorek 7445 z tuzem, Sztul. Mapa w ogólnie jest autora Piszczu chyba. Na LS Worldzie możecie sobie ją pobrać. Tutaj mamy pług. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że wbijamy pod tym filmikiem 10 łapek w górę. Dobra, i lecimy. Tutaj mamy pług Kun 153. Tutaj ten kujawiak opryskiwacz, agromasza pod 60, łyżka pod stola, Welger, Lely, Amazon D9 3000, Bizon Z056. To jest przyczepa jaka w ogóle, bo nie wiem nawet. W sensie nie, że nie wiem, tylko zapomniałem. Czekajcie. O. Pronar T600 coś tam, nie pamiętam. Tam jest rekord przyczepki autosanki T47, czwóreczka Kron, na które można sobie ładować TT belki. Tutaj wały mamy z SMS. 60 oczywiście z Perkinsem. I jeszcze wam pokażę, bo ciekawostką jest to, że mamy też jeszcze autodiesel, coś tam. Nie wiem, kto się mówi, ale to jest ruska sieczkarnia. Dobra, dzisiaj będziemy oczywiście agregatować na polu numer chyba 17 albo będę, no nie wiem jeszcze dokładnie, ale chyba pójdę raczej tak, będzie agregacik albo no agregacik, dobra. Tylko pierw jeszcze jedna rzecz, to oczywiście musimy zsypać zboże 60. Ujok! Skacze pijana. <laughs> O, przez błotko. A ja puszki bym po... Chwilę, widzowie, bo w sumie nie. Muszę to jakoś podczepić dziadostwo.
Więc lecimy, widzowie. Agregacik w sumie sobie naszykujemy, bo jeszcze dzisiaj... O Jezu. Dzisiaj to chyba raczej będę siał. Bo agregatować to chyba w sumie nawet nie mam co. No tak, będę dzisiaj siał Zetorem, także Zetorek już się łączy do akcji. Się nie mogę napatrzeć, nie? Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ten Zetor. A i oczywiście zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i lecimy. Słyszycie to? W realu brzmi coś w podobie. Amazonkiem będziemy sobie. Lecimy. Teraz cofać, wycofać, kurczę, musimy. Dobra, i lecimy siać. Bez zbędnego pierniczenia. Czekajcie, czy tu? Oj, pola mi się pomyliły. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 już jadę. Ju, ziom. <coughs> Chodzi o to, bo dziś tu mieliśmy takie pole fajne. Takie od sąsiada, sąsiad miał, ale chyba go... O, coś, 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 coś. Ta, to tam to jest. Możecie pisać też, czy mam nagrywać z Bedwarsów, czy z Minecrafta, nie? To fajnie ogółem będzie. Dobra, to ja już zaczynam. Czekaj, to było V. I bierzemy się za siew pszenicy. <clears throat> A widzowie, też <clears throat> niedługo będzie taka rzecz, że dostanę od takiego jednego ziomka ciągnik na testy, taki fajny. Ale wam jeszcze nie będę zdradzał dokładnie, co to jest, nie?
Kuba auto zrobił dekorację. Boską.
Widziałeś? Auto przyjechało. Auto przyjechało.
Powiem wam szczerze, że ten Zetorek fajny jest. Monster! Monsterek! Ja.
Patrz.
Lecimy. Mogłem w sumie znaczniki dać, ale przy konfiguracji zapomniałem.
To była katastrofa.
Dobra, teraz sobie w poprzeczniaka zrobimy. Elegancko. O, cyk. I tak. Dobra, to tak jeszcze z parę minut i się pociągnie ten odcineczek. Bo dzisiaj to jest tak. Na razie to ten Zetorek, nie sianie. W ogóle. O, tutaj dzierżawę mam jedną. Sąsiada. Oj, zapraszam was serdecznie na kanał Puch Chiller. Go też subskrybujcie. I też, no, w lecie pojawią się vlogi, oczywiście, z Puch Chillerem. Dobra, kończymy.